Szanowni Państwo, kończy się dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dokładnie rok temu, przed świętami Bożego Narodzenia, po trzynastego grudnia, wznowiliśmy nasze spotkania na kanale YouTube Polska to nie wstyd, Polskość to duma. Od tamtego czasu, za co ogromnie dziękuję, miliony odsłon na tym koncie w podsumowań tygodnia, także innych wypowiedzi, także tych krótkich filmów zwanych shortami, ale także dziesiątki tysięcy subskrybentów. Jest już nas ponad pięćdziesiąt tysięcy, a było tysiąc. Wszystko to w ciągu tego jednego roku. Bardzo dziękuję, ale też było o czym mówić. Dziś, na koniec tego roku, podsumujemy krótko, żeby Państwu nie zabierać zbyt dużo czasu jeszcze przy tych świątecznych stołach sylwestrowych, krótko, co się działo w tym roku i jaki on dla Polski był. Kończymy rok z wielką niepewnością co do przyszłości. Kończymy rok z wielkim niezadowoleniem, jeśli chodzi o sytuację Polaków. To niezadowolenie wzrosło z dziewiętnastu do ponad czterdziestu procent. Kończymy rok z marną oceną rządów Tuska. Ponad pięćdziesiąt pięć procent osób twierdzi, że Tusk i jego rząd działa źle. Kończymy rok z zapowiedzią trzydziestu pięciu procent Polaków, zapowiedzią gotowości do wyjazdu za granicę w, w celach zarobkowych. To jest zupełnie inny rok niż ten, który kończył się rok temu i te lata, które mieliśmy przed dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem. Jak ten rok podsumować? Zobaczmy, jak on się zaczął. Zaczął się od wielkiego protestu Polaków. dwunastego stycznia po południu w czwartek zjechaliście Państwo do Warszawy w liczbie ponad trzystu tysięcy, zaledwie dwadzieścia dziewięć dni po rozpoczęciu rządu Donalda Tuska, bo, bo właśnie na początku stycznia premier Tusk, jego minister Kierwiński, podległe im służby postanowiły wykraść posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Macieja Wąsika i pana Mariusza Kamińskiego, z Pałacu Prezydenckiego. Od tego się zaczęło i to wzbudziło potężne niezadowolenie wśród Polaków, wśród wszystkich państwa. Przypomnijmy sobie kilka fragmentów z tych scen właśnie, z tych wydarzeń z ulic Warszawy właśnie z dwunastego stycznia.
Kochany narodzie, powiedzmy marszałkowi rotacyjnemu Hołowni, kto tu przyjechał. Tu przyjechał naród!
Tu przyjechał naród, którego pan się boi, przed którym pan uciekł z posiedzeniem Sejmu, przed którym pan przywrócił znowu te płotki. Dlaczego pan się boi, panie Szymonie Hołownia, marszałku rotacyjny? Dlatego, że pan nie zna i nie przestrzega Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Potrafi pan na nią tylko płakać. Nic więcej. A w Konstytucji, a w Konstytucji jest napisane, że to naród, ten naród sprawuje władzę zwierzchnią. To ten naród jest pana szefem. I ten naród pan musi przeprosić za to, że pan pogwałcił Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej.
A później nie było lepiej. Później protestowali rolnicy. Rolnicy, którzy przyjechali do Warszawy wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zostali spacyfikowani przez służby podległe Kierwińskiemu, przez służby podległe Tuskowi, przez służby podległe, podległe rządowi Rzeczypospolitej Polskiej, rządowi koalicji trzynastego grudnia. Spójrzmy na to, co nagrała nasza koleżanka, pani minister Katarzyna Sójka, ze swojego balkonu, w jaki sposób służby pod rządami Tuska traktowały rolników na ulicach Warszawy.
Tak się traktuje rolników? Wyciąga się człowieka z flagą za szpaler policji i go się tam masakruje na ziemi, drugiego się przynosi i rzuca się nim o płotki, rzuca się w rolników kostką brukową. Pojechaliśmy nazajutrz do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji wraz z posłami, z Piotrkiem Kaletą, z Ewą Leniart, z Anią Kwiecień, po to, żeby wyjaśnić, o co chodzi, kto nadzorował tę akcję i dlaczego Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji tolerowało tego rodzaju rzeczy, przecież wszyscy niemal na żywo oglądali te zajścia. W końcu przyszła Wielkanoc dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wielkanoc i Wielki Czwartek. Wielki Czwartek aresztowano księdza Olszewskiego oraz dwie panie urzędniczki, panią Urszulę i panią Karolinę. Aresztowano jako członków jakiejś domniemanej grupy przestępczej. Aresztowano kapłana w Wielki Czwartek. To, jak go traktowano, potwierdził ostatni raport Rzecznika Praw Obywatelskich. Rzecznik Praw Obywatelskich mówi o piętnastogodzinnym przesłuchaniu bez jedzenia, po piętnastogodzinnym przesłuchaniu w kajdankach, o traktowaniu, jak to ujął Rzecznik Praw Obywatelskich, Obywatelskich, traktowaniu niehumanitarnym, czyli sprzecznym z przepisami Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. My wiemy, że to były tortury, my wiemy, że to było nieludzkie traktowanie, my wiemy, że te siedem miesięcy pobytu księdza Olszewskiego i pań Urszuli i Karoliny, które później w mediach zdawały pełną relację z tego, co tam się działo, to było bestialstwo. Bestialstwo na miarę oczywiście stalinowców, na miarę już dzisiaj bodnarowców, bo to bodnarowcy odpowiedzialni są za to, co się dzieje w wymiarze sprawiedliwości. Siedem miesięcy trwała ta gehenna. Zaczęła się przed Wielkanocą właśnie Wielki Czwartek, a później było mnóstwo protestów, było mnóstwo modlitw, były, było wielkie wsparcie dla tych uwięzionych. W końcu po siedmiu miesiącach wypuszczono ich z więzienia. Po tym fakcie przyszło lato dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Lato i próba uwięzienia przez gang Olsena, bo tak już jest nazywana grupa bodnarowców, z Bodnarem jako prokuratorem generalnym na czele i Kornelukiem jako uzurpatorem na stanowisku prokuratora krajowego, bo jak Państwo pamiętacie, to też w tym roku właśnie Korneluk wszedł na stanowisko, które nie zostało do tej pory zwolnione przez pana prokuratora Barskiego. Mówił o tym Sąd Najwyższy, Izba Karna. Ta izba stwierdziła, że prokuratorem krajowym jest pan Dariusz Barski, bo nigdy nie został usunięty z tego stanowiska, a uzurpatorem na tym stanowisku jest ten, który dzisiaj mieni się być prokuratorem krajowym, czyli pan Korneluk. Nic to nie daje. Ten gang Olsena zatrzymał pana posła Marcina Romanowskiego. Zatrzymał go, upokorzył, rozebrał do naga.
Traktowali go jak największego przestępcę, tylko dlatego, że jak dotąd wiemy, żadnych innych argumentów nie mamy, z Funduszu Sprawiedliwości przekazywał środki na, uwaga, wozy strażackie dla ochotniczych straży pożarnych. Między innymi na to. Po dwudziestu czterech godzinach musieli go wypuścić, bo, bo okazało się, że gang Olsena z Bodnarem i Kornelukiem na czele nie zauważyli jednej rzeczy. Pana Marcina Romanowskiego chroni immunitet międzynarodowy. Immunitet międzynarodowy w związku z zasiadaniem przez niego w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy. I tak oto wypuszczono go z więzienia w, w lipcu tegoż samego roku i przez kolejne miesiące trwało, trwały prace, nazwijmy to pracami, gangu Olsena na, na, w temacie tego, jak uwięzić ponownie Romanowskiego. No i przyszła zima. Przyszła zima, yy, przyszedł okres przed Bożym Narodzeniem. Pamiętacie Państwo, co mówił Nitras jeszcze półtora roku temu na Campus Polska? Posłuchajmy sobie, co mówił o katolikach.
Musimy was opiłować z pewnych przywilejów, dlatego że jeżeli nie, to znowu podniesiecie głowę, jeżeli się cokolwiek e, zmieni. Tak uważam.
I oto polowania na Marcina Romanowskiego ciąg dalszy. Sąd w Warszawie na wniosek uzurpatora, czyli nielegalny wniosek, nielegalny także z przyczyn merytorycznych, nakazał aresztowanie, tymczasowe zatrzymanie pana Romanowskiego. Pan Romanowski tymczasem otrzymał azyl od państwa węgierskiego, państwa węgierskiego, które sprawuje prezydencję w Unii Europejskiej, państwa węgierskiego, które jako to, które przewodzi Unii Europejskiej, uznaje, że w Polsce mamy do czynienia, w Polsce, w Unii Europejskiej w dwudziestym pierwszym wieku mamy do czynienia z represjami politycznymi, z łamaniem podstawowych wolności i praw człowieka. To jest hańba dla całej Europy, hańba dla Polski, to co robi rząd Tuska, co robi minister sprawiedliwości Bodnar tutaj w Polsce, co potwierdza Rzecznik Praw Obywatelskich tym swoim raportem, o którym mówiłem. No ale wszyscy już wiemy, że pan Marcin Romanowski, który jest upokarzany od roku, nie ma tarczy w sprawie, nie ma żadnych podstaw do tego, żeby w ogóle był aresztowany. Nie słyszeliśmy nawet pół argumentu, dla którego miał być aresztowany, a tymczasem, a tymczasem dziewiętnastego grudnia informacja, znów przed świętami, znów nie sądzę, żeby przypadkiem, znów te słowa Nitrasa o opiłowywaniu katolików, sześciu zamaskowanych w kominiarkach policjantów w towarzystwie dronów, kamer wkracza do klasztoru ojców Dominikanów w Lublinie. Waga klasztoru z Dominikanami, którzy uchodzą za najbardziej liberalny zakon w, w Polsce i na świecie.
Klasztoru, w którym są zakonnicy, którzy no, w wielu przypadkach wprost opowiadali się po tamtej stronie sceny politycznej. Tymczasem do tego klasztoru, z uwagi na to, że ktoś powiedział prokuratorowi, że podobno widział w poprzednią niedzielę Romanowskiego przebranego za kogoś innego w jakiejś celi, co jest w ogóle niemożliwe, wkraczają policjanci, przeszukują prywatne cele ojców dominikanów, fotografują te cele, naruszają miejsca kultu w sposób sprzeczny z przepisami konstytucji i prawa międzynarodowego, w tym konkordatu. I co? Przypadek? Otóż nie sądzę. W tym samym czasie dwóch policjantów było także u ojców redemptorystów w Toruniu. Ale jak opowiada ojciec dyrektor Tadeusz Rydzyk, było ich tylko dwóch i byli bardzo grzeczni. W związku z tym nic tam się złego nie działo. Natomiast to, co się działo w Lublinie, jest rzeczywiście skandalem, który nie miał miejsca do tej pory. Proszę Państwa, jak podkreśla ksiądz doktor Adam Jaszcz, rzecznik Kurii Metropolitalnej, takie rzeczy, wtargnięcie do obiektów kościelnych, klasztornych, zakonnych, bez informowania władz kościelnych i bez powodu żadnego, bo nie było ani zagrożenia życia, ani zdrowia, ani mienia, nie miało miejsca podczas żadnych rządów od osiemdziesiątego dziewiątego roku, ale uwaga, nawet komuniści przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem takich rzeczy nie robili. Nie robili tego komuniści przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, nie robił to nikt po osiemdziesiątym dziewiątym roku, robi to Tusk, Bodnar, Korneluk i ta banda z koalicji trzynastego grudnia. Myślę, że to jest klamra, która spina. Początek roku, styczeń, to co sobie przypominaliśmy.
Jesteśmy z interwencją poselską na Olszynce Grochowskiej w areszcie, dokąd uprowadzono z kancelarii prezydenta naszych kolegów, pana ministra Kamińskiego, pana ministra Wąsika. Nie wpuszczono nas na komisariat wbrew prawu. Zrobiła to policja, będziemy składać doniesienie o popełnieniu przestępstwa. Nie wpuszczono nas na komisariat policji, na grenadierów. Przyjechaliśmy tutaj wraz z prezesem Jarosławem Kaczyńskim. Pamiętajcie, to jest zamach stanu. Dzisiaj przyszli po naszych kolegów, uprowadzili ich bezprawnie z Pałacu Prezydenckiego, wbrew woli prezydenta, który ich ułaskawił, ale jutro mogą przyjść po was, dlatego że Tusk się przed niczym nie powstrzyma. Dzisiaj głos należy do narodu, do suwerena, który musi obronić Polskę i odzyskać Polskę. Skoro potrafili z Pałacu Prezydenckiego uprowadzić bezprawnie gości prezydenta ułaskawionych przez niego, to co mogą zrobić ze zwykłymi obywatelami?
Pamiętajcie, nieważne na kogo głosowaliście piętnastego października, wszyscy głosowaliśmy za suwerenną, niezależną, niepodległą Polską i każdy ma tutaj swoje prawa. Dzisiaj Tusk wprowadza dyktaturę w Polsce. Koalicja trzynastego grudnia.
Dzisiaj to jest dużo ważniejsze niż nasze sympatie polityczne, niż to, kogo popieramy w wyborach. Chodzi o najbardziej podstawowe kwestie W demokracji, o poszanowanie prawa, o pluralizm medialny, o poszanowanie konstytucji, bo to konstytucja daje prezydentowi prawo łaski, prawo, którego nikt do tej pory nie kwestionował. Ten rząd, rząd Donalda Tuska, jak widać, nie cofnie się przed niczym. Mówili przez osiem lat o praworządności, a dziś wycierają sobie nią twarze.
A konstytucja daje władzę zwierzchnią narodowi. Suweren odezwie się już niebawem i Tusk tutaj skończy.
To wykradnięcie, uprowadzenie z Pałacu Prezydenckiego dwóch posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, te wielkie państwa protesty na ponad trzysta tysięcy osób i to, co się dzieje przed Bożym Narodzeniem, to, co się działo przed Wielkanocą, czyli aresztowanie w czwartek księdza Olszewskiego, później siedmiomiesięczne nieludzkie traktowanie jego i pani Urszuli oraz pani Karoliny, a także to, co się stało tuż przed Bożym Narodzeniem w klasztorze Ojców Dominikanów. Taka jest ta Polska dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Polska drożyzny, Polska największej w dziejach dziury budżetowej sięgającej trzystu miliardów złotych, Polska spółek Skarbu Państwa, które tracą, które nie mają już dochodów jak za naszych rządów, tylko przynoszą straty. Polska Ministerstwa Nauki, które likwiduje wszystkie możliwe programy rozwojowe. Polska likwidacji programów rozwojowych, infrastrukturalnych, takich jak choćby Centralny Port Komunikacyjny. Polska likwidacji programów infrastrukturalnych dla samorządów, brak nowych dróg, chodników, infrastruktury lokalnej. Polska, która się zwija. Polska, w której Polacy czują się coraz gorzej, coraz słabiej oceniają to, co się coraz bardziej niekorzystne są to oceny dla obecnego rządu, oceny tego, co się dzisiaj dzieje. Ale też Polska, która w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przetrwała dzięki Bogu. Polska, w którym, w której pomimo tego, że Telewizja Polska w likwidacji, której sygnał wyłączano do tego roku, do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ta sama Polska jednak dalej uznaje, że trzeba zmian. Ta sama Polska widzi, że ze stu konkretów, które miały być w ciągu trzech miesięcy zrealizowane, jak podaje prasa choćby z wczoraj, zrealizowano dwadzieścia sześć, a o siedemdziesięciu czterech w ogóle się nie mówi. Polska, która widzi kłamstwa i obłudę Tuska, Bodnara, Bodnarowców i całej tej koalicji trzynastego grudnia. I też Polska, która zna już kandydatów na prezydenta. Kandydatem na prezydenta w listopadzie w sali Sokoła w Krakowie został ogłoszony pan doktor Karol Nawrocki, który ma ogromne szanse na zwycięstwo w wyborach dwa tysiące dwudziestego piątego. Zatem rok jeden z najgorszych w ostatnich latach, a na pewno w ostatnich dwudziestu latach, Być może jeden z najgorszych w ogóle w ostatnich trzydziestu pięciu latach Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kończy się jednak optymistycznie. Dziś wraz z Pawłem Szefernakerem, szefem sztabu, zapowiedzieliśmy ruch ochrony wyborów. Jesteśmy przekonani, że jeśli tylko uda nam się ochronić wybory, a decyzja dzisiejsza P K W jednak o uznaniu orzeczenia Sądu Najwyższego Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych daje dodatkową nadzieję. Jeżeli tylko zdołamy ochronić wybory, to w przyszłym roku będziemy mieli przełom dla Polski, dla Polaków, dla narodu polskiego. Dość i stop patowładzy Tuska, Bodnara, Bodnarowców i koalicji trzynastego grudnia. Fragment z tej konferencji dzisiejszej.
Bardzo dziękuję. Przede wszystkim dziękuję panu posłowi Pawłowi Szefernakerowi, naszemu szefowi sztabu, sztabu wyborczego naszego komitetu kandydata obywatelskiego, doktora Karola Nawrockiego, za powierzenie tej misji, bo to traktuję jako misję. Zresztą z Pawłem Szefernakerem wówczas jako wiceministrem spraw wewnętrznych, ja jeszcze jako wojewoda lubelski pracowaliśmy także nad wyborami i te wybory wszystkie jak do tej pory, jak państwo wiecie, pomimo różnych trudności, zwłaszcza te dwa tysiące dwudziestego roku, zostały przeprowadzone i wyłoniły to, co chciał wyłonić suweren, bo jeśli słyszymy teraz pana profesora Zolla, który mówi, że może być sytuacja, w której suweren wybierze sobie prezydenta, a prezydent nie zostanie uznany przez kogo? Kim jest pan profesor Zoll i kim jest ktokolwiek, kto miałby się stawiać ponad suwerena? W państwie demokratycznym, praworządnym to suweren, czyli naród polski w wyborach powszechnych wybiera prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i jakiekolwiek dopuszczanie sytuacji, w której naród wybierze zgodnie z prawem i zgodnie z konstytucją prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i sytuacja, w której ktokolwiek miałby powiedzieć suwerenowi, no wybrałeś sobie suwerenie narodzie Polski, ale nic z tego, ponieważ my, czyli kto? Zoll? Kalisz? Może ktoś jeszcze? Powiedzą nie, my tego nie uznamy. Właśnie po to powstaje największy w historii Polski, największy w historii polskich wyborów demokratycznych ruch ochrony wyborów. Ruch ochrony wyborów, szanowni państwo, to nie to samo co ruch kontroli wyborów. O tym za chwilkę powiem. Ruch ochrony wyborów powstaje w ramach sztabu wyborczego obywatelskiego kandydata na prezydenta doktora Karola Nawrockiego. W każdym okręgu wyborczym i w każdym okręgu również zgodnie ze statusem, statutem Prawa i Sprawiedliwości okręgu PiSu powstał okręgowy sztab wyborczy i w każdym w tym, w tym okręgowym sztabie wyborczych pełnomocnicy, dziś już prezesi okręgowi Prawa i Sprawiedliwości, powołali także osoby odpowiedzialne za ochronę wyborów w poszczególnych okręgach. Spotkanie, pierwsze spotkanie tych czterdziestu jeden osób w skali całej Polski
Odpowiedzialnych za ochronę wyborów odbędzie się już w pierwszej połowie stycznia, prawdopodobnie dziesiątego stycznia tutaj w Warszawie. W każdym powiecie z kolei powstają sztaby powiatowe. One powstawać, powstawać będą sukcesywnie od początku stycznia i w każdym powiecie również jedna osoba odpowiedzialna będzie za ochronę wyborów. Będziemy mieli zatem dwustu kilkudziesięciu odpowiedzialnych za to, żeby w poszczególnym powiecie wybory po pierwsze się odbyły, po drugie, żeby odbyły się zgodnie z prawem. Szanowni Państwo, bardzo Państwu dziękuję za te wszystkie godziny i dni, które razem spędziliśmy na kanale YouTube Polska to nie wstyd, Polskość to duma. Bardzo dziękuję za te miliony odsłon. Bardzo dziękuję za te dziesiątki tysięcy subskrypcji. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu, którzy nas oglądacie, którzy z nami jesteście przez te wszystkie i byliście przez te wszystkie ponad trzysta sześćdziesiąt dni dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziękuję za Państwa działalność, dziękuję za Państwa aktywność, dziękuję, dziękuję za Państwa wsparcie i życzę wszystkim Państwu, wszystkim Państwa znajomym, najbliższym, wszystkim Państwa rodzinom znakomitego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Życzę Państwu, ażeby Polska znów stała się w pełni wolna, żeby naród polski znów stał się w pełni suwerenny. Życzę Państwu, żeby Polska ponownie wkroczyła na ścieżkę bardzo szybkiego rozwoju dla nas i dla przyszłych pokoleń wspaniałych Polaków. Szczęść Boże na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Niech Pan Bóg błogosławi naszej ojczyźnie i wszystkim jej mieszkańcom.